Duma Stolicy kropka p l. Naszym gościem jest obrońca Hutnika Kraków Krzysztof Iwanicki. Dzień dobry, panie Krzysztofie.
Dobry wieczór.
Po zeszłotygodniowej porażce z rezerwami Zagłębia Lubin, to tym razem na własnym terenie musicie uznać wyższość warszawskiej Polonii. Jak na gorąco skomentuje pan przebieg dzisiejszej konfrontacji?
Podobnie jak z Zagłębiem Lubin tracimy bramkę praktycznie w pierwszej sytuacji i Polonia wykorzystuje swoją pierwszą sytuację, potem drugą, trzecią i tak od początku praktycznie musimy gonić wynik. No ciężko się gra, kiedy no, przeciwnik, przeciwnikowi praktycznie wszystko wpada, a, a nasze strzały kończą albo na poprzeczce, albo, albo bramkarz wykazuje się dobrą interwencją i no to już jest taki trzeci mecz z rzędu z Kotwicą, Zagłębiem i teraz z Polonią, więc nasza w tym głowa, żeby, żeby te początki spotkania w, przebiegały pod nasze dyktando, żebyśmy <laughs> nie, do, nie dopuszczali do takich sytu- klarownych sytuacji od początku dla, do strzelania bramki dla przeciwników, i, bo w, im dłużej spotkanie trwa, tym, tym mamy częściej piłkę, tym my stwarzamy sytuację i chociażby druga połowa zakończona wynikiem jeden do jednego, ale nie ma to znaczenia w kontekście całego wyniku, więc ale wiemy, że te początki spotkania mamy no, zdecydowanie do poprawy.
Mhm. Szczególnie z perspektywy pierwszej połowy, no mimo że po pierwszej połowie utrzymywał się wynik trzy do zera, to jednak szczególnie pod koniec tej części spotkania no, sprawiliście Polonii sporo problemów, najpierw trafiając w słupek, później w poprzeczkę. Jakby w drugiej połowie też mieliście jakby stuprocentową sytuację po strzale Asiniora bodajże. Co według pana jakby finalnie no, zdecydowało, że jednak no, nie udało się wam postawić bardziej Polonii?
Na pewno skuteczność. Nie wiem, czy to kwestia szczęścia w polu karnym, ale no, na, tak jak pan powiedział, nasze strzały kończą albo na poprzeczce, albo jakoś bardzo dobrze bramkarz broni. No i to też drugi aspekt poza początkiem meczu, pierwszymi piętnastoma minutami, na którym <laughs> musimy się jak skupić, jak najszybciej poprawić, żeby w meczu z Garbarnią zdobyć punkty, bo no bo jak widać, jeden, dwa błędy w obronie kończy się stratą bramki, a, a, a nie strzeleniem na wyrównanie kończy się stratą drugiej bramki.
Już ostatnie pytanie tutaj, no przyznam, że nieprzypadkowo poprosiłem o spośród zawodników Hutnika rozmowę akurat z panem, jakby pamiętając to, że jeszcze w poprzednim sezonie rywalizował pan przeciwko Polonii aż dwukrotnie w barwach Błonianki Błonie w trzeciej lidze. Zatem już na zakończenie tylko pozwolę sobie jakby zapytać no, o wspomnienia z tamtych spotkań, no i jakim rywalem była na ich tle Polonia, no szczególnie w porównaniu do tego meczu z marca.
W marcu graliśmy u siebie w Błoniance.
U siebie, tak. Tak.
Przegraliśmy, pamiętam, dwa zero, ale a było to dosyć wyrównany mecz, chociaż nie pamiętam, może nie mieliśmy tyle sytuacji, pamiętam wtedy. Natomiast no Polonia akurat końcówką pokazała, że zasługiwała na awans w tej lidze. A w Błoniu akurat zrobiliśmy bardzo dobry wynik, bo jak na strukturę klubu, na to w jakich ligach zawsze grał piąte miejsce w tej lidze. Akurat Polonia była chyba jedynym zespołem, z którym dwukrotnie przegraliśmy tylko w tamtym sezonie, bo tak to, z tego co pamiętam przynajmniej, z każdym praktycznie z zespołów albo udało nam się zremisować chociaż raz, albo wygrać.
A zatem bardzo dziękujemy za rozmowę, życząc no, powodzenia w kolejnych spotkaniach.
Dziękuję bardzo, powodzenia.
Dziękuję.